Cześć kochani, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa Pets Go. Jak wiecie, wszedł wczoraj patch, w którym dostaliśmy Christmas World nowy, pierwszy Titanic, nowe ogromne zwierzaki, czyli nowe huge, nowe pety. Dostaliśmy Santa, czyli prezenty mamy Santa, Santa Sanie, scrolle, 12, a do kupienia Diamond Printer, 12 razy roll i Titanic Pack, którego Titanica Packa, powiem wam tak, kupiłem Diamonda, kupiłem razy 12. A gdzie jest Titanic Pack? Bo ja nie wiem. Czy to im chodziło o ten Forever Pack? Bo Forever Pack doszliśmy do 400 i dostaliśmy same gówno. Tak jak wam mówię szczerze. Ale powiem wam tak, trochę na ten odcinek się przygotowałem, widzicie po diamentach. Poszłem, skupywałem z rynku, jak leci. Wszystkie jaja, mamy 1500 jaj do otwarcia świątecznych. Zaraz zobaczymy, może są mamy następne jeszcze do odebrania, bo coś też wam mówię. Jajka składamy tu. Musimy przejść na świąteczne pole. Jajka lecimy tu, o. I tutaj składamy. Ja już zarzuciłem następne 20 za 17 minut. Bo przyznam się szczerze, że wydałem kasę na jajka, bo ja nie grałem. Bardziej gram w Pet Sima niż w Pets Go. Ale jak wiecie, to zrobimy dla was opening. 1400 jajek. O, po 30 można. Nic fajnego. Dobra, jeszcze użyjmy jakieś potki, może się pokończyły. Tylko dla pewności poużywajmy wszystko. Użyjmy to, użyjmy to, żeby wzmocnić się jak najmocniej. Czy to niby do rolowania? Jeszcze zimę włączmy, włączmy tu. Kochani, tak, włączmy. Nie wiem, jeszcze może te rzeczy. Także dalej otwieram, chociaż chyba to nie ma znaczenia, ale... No patrzcie, wydałem na to 6 milionów więcej, wydałem łącznie na wszystko prawie 8 milionów, bo kupowałem w różnych cenach. Teraz pewnie spada ta cena. Wiem, że na pewno będę stratny, ale jak trafimy chociaż jednego huge'a, to można powiedzieć, że już będziemy na plus. Chociaż wątpię. Czy prawie z 1500 jajek trafimy jakiegoś huge'ika. A wy jak tam wam się podoba patch? Napiszcie w komentarzach. Jak wam się podoba paczyk? Czy coś trafiliście fajnego, czy trafiliście huge'a? A może Titanica trafiliście? Jesteście jedną z 25 osób, które jak przed odpaleniem odcinka patrzyłem, że jest tylko 25 osób z huge'ami. Bo ja wczoraj weszłem na początek serwera i powiem wam szczerze, że totalnie lipa lipa była. Chyba około 100 tysięcy osób tylko było. Teraz jak wbijałem, to 117 było, pewnie z czego 80 to pewnie gdzieś botów tysięcy, więc tylko 30 graczy tu zostaje tysięcy. No i ten printer, jeśli nie wiecie, to widzicie, stoję i otwierając paczki, jakbym rolował, to on daje nam jeszcze o diamenty. Zarabianie, więc jeśli ktoś naprawdę myśli grać długo w tą gierkę, to się printer się zwraca. Jest jednym z lepszych rzeczy, jak nie znerfią ceny diamentów. A jednym z lepszych rzeczy do zdobycia, żebyście mogli sobie zdobyć huge'ika, żeby zarobić.
Ale szczerze to lepiej wystąpić u mnie w konkursiku i wygrać, to macie większe szanse niż uzbierać z tego printera. Kochani, tak mi się zdaje, że lepiej to u mnie macie większe szanse do zdobycia huge'ika. Tak samo dzisiaj, wiecie, kochani, ja już gram mało w tę gierkę, dlatego w dzisiejszym odcinku będą do rozdania dwa huge. Nie jeden, a dwa huge dzisiaj będą do rozdania. I żeby te dwa huge zdobyć, to nie wiem, co byście możecie napisać. Bałwan. Każdy, kto napisze bałwan, to będzie mógł brać w konkursie. Czyli piszecie bałwan oraz nick z Robloxa. Więc macie dwa razy większe huge, dwa razy większe szanse na zdobycie huge bez wydawania Robuxów ani tego. Wystarczy, że obejrzycie ten filmik ze mną do końca, bo na końcu będziemy losować zwycięzcę huge'ika z tamtego tygodnia. Ale zobaczmy dalej, co nam te jajeczka przyniosą. Na razie widzicie, to jest totalnie słabo, słabo tam leci. Jedynie jak wiecie, że może któryś z tych jajek jest jakiś lepszy drop. Ja kupiłem te świąteczne, mówię najnowsze, otwórzmy te najnowsze, zobaczmy, co się tu dzieje w nich. Co one w sobie skrywają. I tak, widzicie, tak na razie nawet nic nie dostaliśmy w milionach, no 500k. Nie wiem, czy nawet było coś, żeby coś miało ponad milion. Chyba nie, jeden był ponad milion. No ja właśnie nie liczę nawet na huge'a, ale tylko zaraz wam pokażę jedną rzecz. Chodzi mi, że patrzcie, tutaj powinien być, tutaj są dwa, tu jest Titanic, ale na ten 850 milionów, czy 25 milionów, a dostajemy tylko pierwsze trzy. Ten 80 tysięcy, 500 tysięcy, a już nawet 5 milionów tego peta nie możemy dostać. Będą ja jak otworzymy całość i nie dostajemy nawet tego, który jest za 100 milionów. Bo tak też może być. Ale patrzcie, na animacji nawet nam się nie przykręca żaden taki. Żebyśmy mogli mieć takiego właśnie turbokoksika. Jak nie, to jeszcze może zaraz odpalimy event zimy. Przecież tu 12 sekund się kończy. Ten event. Może to jedno z drugim nachodzi na siebie. Jak za dużo eventów mamy. No, już tam się skończył event zimy, więc teraz zobaczmy, czy coś to pomoże. No, ale tylko się kręcą cały czas koło tych samych. Dlatego już wątpię w to, czy to jest opłacalne. O, było 10 milionów, pokazało się gdzieś tu. W jednym miejscu pokazało się 10 milionów. Wiecie, zamknę to, żebyście lepiej widzieli. Więc już coś się pokazuje, więc może chociaż jeden nam wydropi. 10-milionowy, ale no na razie słabizna. Na razie mam tylko KK. A wy jak gracie dalej w Pets Go? Czy gracie w Petsima? Bo nie wiem, czy wiecie, ale tak samo konkurs na Petsima jest. Tam też są bardzo grube nagrody, aż widzowie się dziwili, że robię tam takie mocne nagrody, bo jest 10 osób po 50 milionów. Także możecie spojrzeć w tamten odcinek i też zostawić komentarz. Tylko tam jest inne hasło, od razu wam mówię. Hasło z nickiem, jak zostawicie.
No widzicie, nie wiem sam już co mam ten. Jak to otworzyć, żeby coś lepszego poleciało. Totalnie, totalnie sama kupa leci. Totalnie sama kupa. A Preston tylko stoi i się śmieje. Preston się stoi, ale no już prawie na półmetku jesteśmy. Już jesteśmy na półmetku, także już zaraz przechodzimy do losowania zwycięzcy tamtego konkursu. Ale otworzymy do końca te wszystkie jajeczka. I jak tam piszcie w komentarzach, jak obstawiacie, jakiego najlepszego peta wydrobię, tylko nie przewijajcie. W tym momencie już piszcie, co tam wydropimy najlepszego. Bo wiecie, każdy wasz like, każda wasza komentarz to mi dużo daje wsparcia, a ja wam też daję, próbuję oddać jak najwięcej, kochani, za to. Tylko też liczę, że z waszej strony też się pojawi jakieś lajki, jakieś komentarze. Zostawcie ślad po sobie, jak to mówią. A właśnie na święta, jakbyście chcieli jakiś konkurs, może jakiś zrobimy na święta, zrobimy na następny, jeszcze święta zrobimy wam jakiś konkursik, bo tego rozstrzygnięcie będzie tak samo za tydzień w sobotę, a może zrobimy jakiś odcinek specjalny święta, nie wiem, byście chcieli, z Pets Go czy z Pet Sima, bo powiem szczerze, że dzisiejszy Pet Sim się bardzo fajnie zapowiada. Ten Pet Sim i dzisiaj wchodzą Gargatuiki. Dlatego pewnie jak będzie live'ik, jak będziecie chcieli, to wbijajcie. Pewnie wydamy sporo, sporo robuxów na to. A jutro będzie właśnie rozstrzygnięcie tego konkursu. A powiem wam szczerze, że ja z Pets Go, zobacz, mówię szczerze, to będzie, następny update mówi wszystko o Pets Go. Jeśli w następnym update'cie będzie dalej taka lipa, to za tydzień odcinek będzie ostatni z Pets Go. I tak mówię szczerze, bo ja już tu nie mam co robić. Ja już tu, naprawdę mnie ta gierka w ogóle nie cieszy, że jak ja w nią wchodzę. Wchodzę w nią tylko, żeby dla was nagrać. Ale wtedy za to wejdziemy w inną seryjkę jakieś giereczki. Możecie też dawać tytuły, propozycje w komentarzach, w jakie giereczki polecacie zagrać. Albo jaka nowa wyszła. Najlepiej jakby ona była jakoś bardzo świeża, bo ja lubię gierki, które wyszły niedawno. Które są jeszcze świeże, które nie są aż tak bardzo ograne. Które nie stoją na przykład tam pół roku czy coś takiego. I byśmy tam zrobili jakiś mocny wjazd na tą gierkę. I przejęli serwery.
No, a dzisiaj będzie jeszcze live, kochani. Dzisiaj będzie live na pewno. Będzie live raczej Brawl Star, później będzie Petsim, a później jeszcze będzie znów Among Us, bo mamy na Discordzie event o rolę wielkiego Among Usa. No i w tym momencie ja jestem tam na drugim, znaczy na trzecim miejscu, bo pierwsze miejsca dwa są ex aequo. Ja jestem solo na drugim, no i tam jeszcze jest reszta. Także jeśli macie Discord i gracie w Amonga, to zapraszam was na to. Jeśli byście chcieli rolę Among Uska. No i patrzcie, kochani, patrzcie, co tu wydropiliśmy. W ogóle grałem około teraz, około godziny mi się kręciły. To najlepszy pet, jaki mi wyleciał, to jest tutaj. O, 400 milionów, to widzicie, około godziny, tak mówiłem, że... A teraz tych, co nam powylatywały, to patrzcie, nic, nic, totalnie nic. Jak kiedyś te to na potęgę farmiłem. O, ale ceny powzrastały petów. Powzrastały ceny petów, bo one były tańsze. O, ten 28, świąteczny, ten 33. Także, kochani, patrzę, że trochę powzrastały ceny, bo już te pety można było kupić za 400, za 500k. Może tylko to dzisiaj, a jutro już znów spadną, ale no właśnie widzę, że pospadały. Także otwórzmy jeszcze nasze elfie jajka. Ej, tutaj jakieś są lepsze procenty. Ej, tu są chyba jakieś lepsze procenty. Ej, to ja mogłem te elfie jajka kupić, one są o wiele tańsze. Te elfie są o wiele tańsze. I byśmy z 5000 ich kupili. Jak nie więcej. Bo chyba razy 5, no to byśmy mieli nawet 6000. Bo one po 1K chodziły, a nawet znalazłem te 13, co kupiłem, to znalazłem tanich, a po 900? No, także otwórzmy do końca to wszystko, co tam mamy. Tu nam zostały jeszcze te 174. Te to akurat są moje. To nie są, tych nie kupowałem, ale nawet nie wiem, z czego one mi wyleciały, przyznam się szczerze. Nie wiem, czy z tamtego tygodnia one nie są. Nie wiem, czy one z tamtego tygodnia jeszcze nie są. No ale widzicie, totalna, totalna lipa. Totalne... I dlatego tak bardzo chcę chyba skończyć z tą gierką. Wydałem te robuxy jeszcze dzisiaj, ale mówię, no bo ta gierka dała mi około 2 miesięcy bardzo dużo frajdy. Przez dwa miesiące pierwsze to mówię, że no life'iłem w Pets Go. Dlatego też tak szybko ogarnąłem Huge, nie trafiając tylko ten, bo grałem też jedna postać zrolowała i w ogóle, a druga postać była handlarzem, czyli o 25 M chociaż tu wyleciało. Druga była handlarzem, czyli skupywała z rynku i sprzedawała dużo drożej. A też zobaczcie, ile wam rozdałem w tych. Dobra, teraz te huge pospadały, a wcześniej wam rozdawałem huge nawet jak były po 15 milionów.
No bo mówię, ja wtedy to te gemy na potęgę zrobiłem. Już w pewnym momencie właśnie myślałem, że będę kupował to Kitsune, ale odpuściłem sobie, bo straciłem fan z tej gry. Straciłem fan totalnie. Dobra, otwórzmy jeszcze jedno jajeczko i zaraz będziemy losować. No tutaj to będzie same gunwo. Ale był bilionowy, był bilionowy. Był bilionowy. Nie, no to będzie normalny. Ale był bilionowy, chociaż się pokazał, bo ja nigdy nawet nie mogłem zobaczyć, żeby on mi się pokazał z tych. Ten na 100 milionów. Bo był bilionowy, jeśli widzieliście. Dobrze, i to jeśli tak chcecie, to już dobra, że to świąteczny odcinek, że będzie tak długo, to rozdajmy dwa huge oraz rozdajmy... Których tu mamy dużo petów, czekajcie, spójrzmy. Rozdajmy 10, w następnym odcinku tak samo. 10 jeszcze huge, czarna dziura. Czarna dziura, 10 huge też. Znaczy nie huge, tylko 10 petów. Czyli tak, piszecie słowo bałwan. Pierw będzie dwóch osoby na dwóch huge rozlosowanych. Nie wiem, pewnie dostaniecie jednego Shibę, żeby mieć jednego Shibę i jednego go koszmara. Jedna osoba, pierwsza dostanie koszmara, druga Shibę. Te mocno spadły pety, ja się zdziwiłem. Więc pewnie dostaniecie tak. Chociaż one są ograniczone, nie wiem czy... Ale no chyba pewnie te dostaniecie. A następne osoby, czyli łącznie 12 osób wygra. Następne osoby dostaniecie czarną dziurę. Także przechodzimy do losowania. Także kochani, przechodzimy do losowania. I zobaczymy, kto dzisiaj wygra Huge'ika. Kto dzisiaj wygra Huge'ika. Także lecimy. Wygrywa go Kali, Fili, Pion, Fili. Wysyłam ci Huge'ika. Także kochani, już wiecie, już wiecie. Wy już wiecie kto. Ale pierwszy raz kolega wygrał. Pierwszy raz wygrał. Także przesyłam ci. Tam chyba był wtedy Nightmare do wysłania. Jak dobrze pamiętam, to był Nightmare mówiony, że będzie do wysłania. Ja włączyłem zakręcenie, co ja zrobiłem? <laughs> Dobrze, już zaraz. A, bo wy teraz nie widzicie, kochani, bo wy nie widzicie już. Chowam to. O. Tam był chyba Nightmare, jak się nie mylę. Coś mi się odpakowało. Także myślę, że go dobrze użyjesz i że ucieszysz się z wygranej. Także kochani, zapraszam do oglądania innych filmików. Tu wam się poleca filmik, który YouTube uznał, że lubicie oglądać. I widzimy się w kolejnym odcinku oraz dzisiaj na live'ie. Na razie.